Witam wszystkich. Przede wszystkim cieszymy się ze zdobycia 3 punktów. To dla nas było bardzo, bardzo ważne, tak żeśmy się do tego przygotowywali. Na pewno też sytuacja, która była przed meczem, nie wpływa na ten derbowy pojedynek. Był problem tutaj przy światłach, na pewno by ten jeszcze mecz może lepiej wyglądał. Szkoda też, że kibiców nie było, że nie mogli oglądać ten derbowy pojedynek. Byłoby zdecydowanie ciekawiej. Moi zawodnicy na pewno w pierwszej połowie kontrolowali przebieg meczu. Mogliśmy zdecydowanie szybciej i mądrzej i bardziej zdecydowanie otworzyć wynik meczu. Tak się też nie stało. Bramkarz na pewno tutaj wykazał się dobrym sprytem. W drugiej połowie uważam, że było to pod naszą kontrolą, aczkolwiek Sandecja miała 3 sytuacje naprawdę pod koniec dobre, w których mogła zamienić to na bramkę. To na pewno trzeba przeanalizować, a czy też ostatni rzut rożny, bardzo dobrze zachował się tutaj Tomek Loska i ten mecz, w którym tak naprawdę powinniśmy wcześniej go zamknąć, mogliśmy stracić tutaj bramkę i co by to kosztowało nas utrata punktów. Ale mówię, cieszymy się, przeanalizujemy na pewno spotkanie i wyciągniemy wnioski na przyszłość.
Drugi mecz, druga nasza porażka, ale myślę, że dzisiaj zagraliśmy solidnie. Mieliśmy na ten mecz swój plan. Na chwilę obecną nie mogliśmy sobie pozwolić na otwartą grę z zespołem Bruk-Betu, stąd ustawienie w średnim pressingu bądź niskim i szukanie swej szansy w kontratakach. Do przerwy mieliśmy niewiele tych okazji, ale przeciwnik również optyczną przewagę posiadał. Był częściej przy piłce, ale sytuacji sobie jakiś nie stworzył. No, niestety po przerwie przydarzył nam się, można powiedzieć, jeden poważny błąd. Brak asekuracji bramkarza po strzale przeciwnika. No i Artem Putiwcew zdobył zwycięskiego gola. Muszę pochwalić drużynę, bo przy wyniku 0-1 naprawdę wykazała się dużą determinacją. Ruszyła na przeciwnika. Stworzyliśmy trzy stuprocentowe sytuacje, z których dwie miał Tomek Boczek, strzelając głową raz celnie, a raz niecelnie i raz Adrian Danek, który też nie wcelował w światło bramki z bliskiej odległości. No, chłopcy nie są zadowoleni, bo to jest spotkanie derbowe. Chcieliśmy na pewno zakończyć je innym wynikiem, no ale wiemy, jakie mamy problemy na początku sezonu. Wiemy też, z jakimi przeciwnikami przychodzi nam się mierzyć i musimy po prostu to przetrwać.
Kadra nam się powiększa, dochodzą nowi piłkarze. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda się już nam zatwierdzić też Daniela Dziwniela i będziemy mogli powiedzieć, że ta kadra będzie już prawie zamknięta. Muszę pochwalić Szymona Tokarza, bo uważam, że zagrał bardzo fajnie, a jest młodzieżowcem i godnie zastępuje Dominika Budzyńskiego. To na pewno daje duże nadzieje na przyszłość, bo przecież mamy młodą drużynę i ta drużyna w końcówce spotkania, nawet grając w dziesiątkę, stworzyła sobie stuprocentową sytuację. To na pewno za to ich należy pochwalić i wierzę, że z każdym kolejnym spotkaniem ta drużyna się będzie docierała, będzie lepiej przygotowana fizycznie i będziemy mogli zacząć zdobywać punkty. Dziękuję.